Dzień dobry, witamy Państwa na konferencji prasowej przewodniczącego klubu Koalicji Obywatelskiej, pana posła Cezarego Tomczyka. Bardzo proszę, panie przewodniczący, o zabranie głosu.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, podstawowym zadaniem państwa polskiego jest zapewnienie bezpieczeństwa polskim obywatelom, ale także wszystkim tym, którymi Polska się opiekuje. Pan Roman Protasiewicz jest jedną z takich osób. Jest osobą, która na terenie Rzeczypospolitej Polskiej uzyskała azyl w związku z tym, że była prześladowana na terenie Białorusi. Wczoraj miało miejsce zdarzenie wyjątkowe. Miał miejsce akt terroru, który był skierowany przeciwko Polsce i przeciwko osobie, której, którą Polska się opiekuje. Szanowni Państwo, przez ostatnie lata pan premier Morawiecki, pan marszałek Karczewski karmili potwora w postaci dyktatora Łukaszenki, spotykając się z nim i sprowadzając go do roli partnera. Dzisiaj widać, jakie fiasko ponosi ta polityka. Polityka obłaskiwania kogoś, kogo obłaskiwać nie wolno. Kogoś, kto wystąpił przeciwko własnym obywatelom w wolnych wyborach. Kogoś, kto dzisiaj stoi na czele państwa w sposób absolutnie bezprawny. Od połowy marca w więzieniu siedzi Angelika Borys. Od połowy marca w więzieniu siedzi Andrzej Poczobut. Gdzie było wtedy polskie państwo? Gdzie były polskie służby? Gdzie była polska dyplomacja? Dzisiaj jak na dłoni widać, że polska dyplomacja rozsypała się w pył. Widać to nie tylko na przykładzie Białorusi, ale tak naprawdę na przykładzie kontaktów z każdym naszym sąsiadem. Sytuacja, z którą mamy do czynienia teraz, jest wyjątkowo poważna. To pierwszy w historii Polski akt terroru skierowany przeciwko naszemu krajowi. I dlatego tak ważna jest stanowcza reakcja polskiego państwa. Tak ważna jest reakcja polskiego rządu. Dzisiaj w sprawie porwania polskiego samolotu państwem wiodącym jest Litwa. Czy my naprawdę możemy dopuścić taką myśl, że czterdziestomilionowy kraj w centrum Europy nie może zadbać o swoje interesy? To Polska powinna być krajem wiodącym, bo to polski azylant, polski samolot, unijna firma i cała ta sytuacja dotyczy nas najbardziej. Dlatego potrzebne są tutaj radykalne działania. Trzeba jasno powiedzieć, że mamy do czynienia z wyjątkową kompromitacją rządu i polskich służb, które o całej sprawie dowiedziały się z internetu. Każdy kraj dba o ludzi, którzy są azylantami politycznymi, dlatego że wiemy, że tym ludziom grozi kara śmierci, że grozi im to, że będą prześladowani przez takie kraje jak Białoruś. Co w tej sprawie zrobiła Polska? Gdzie w tej sprawie były polskie służby? Tego nie wiemy. Wiemy za to, że polski premier przez kilka godzin milczał wczoraj, wtedy, kiedy działy się sprawy najważniejsze. Szanowni Państwo, dzisiaj odbywa się szczyt Rady Europejskiej.
I dzisiaj domagamy się od polskiego premiera, aby to Polska była w tej sprawie krajem wiodącym, ale też aby polski premier wymusił na Unii Europejskiej sankcje wobec Białorusi. Sankcje są dzisiaj wyjątkowo potrzebne, bo Białoruś, a przede wszystkim dyktator Łukaszenka, musi w jasny sposób odczuć to, co zrobił. Na razie możemy mówić tylko o kompromitacji polskiego państwa. Dzisiaj jest czas na działanie. Domagamy się sankcji unijnych, ale też domagamy się sankcji narodowych. Chcemy, żeby Polska, polski rząd te sankcje jak najszybciej wprowadziła. Uważamy, że wszystkie osoby, które były zaangażowane w tę akcję, w tę akcję terroru przeciwko polskiemu samolotowi, ale też przeciwko obywatelowi, którymi Polska się opiekuje, żeby te sankcje dotknęły wszystkich tych, którzy byli w tę sprawę zaangażowani. Ale potrzebne są też sankcje gospodarcze. Potrzebne jest bardzo mocne uderzenie w reżim Łukaszenki. Potrzebny jest jasny odwet po to, żeby pokazać, że Polska w tej sprawie mówi jednolitym głosem, że Polska w tej sprawie mówi silnym głosem i że ma silną pozycję. Ta sprawa jest wyjątkowo ważna, bo dotyczy bezpieczeństwa nas wszystkich. Dzisiaj polskie służby zamiast zajmować się bezpieczeństwem Polaków, zajmują się tropieniem opozycji, zajmują się tropieniem dziennikarzy, ale nie zajmują się tropieniem innych służb specjalnych. Przecież ta akcja była przygotowywana od dłuższego czasu. Polskie państwo zostało ośmieszone. Polski rząd został ośmieszony. Polska dyplomacja rozsypała się. To nie jest tylko kwestia Białorusi. To jest kwestia podejścia chociażby do kopalni w Turowie. To jest kwestia naszych relacji z Niemcami, z Unią Europejską, ze Stanami Zjednoczonymi. Gdzie jest dzisiaj polska dyplomacja? Gdzie jest polskie państwo? Od kategorycznych wypowiedzi premiera Morawieckiego nie zbudujemy siły polskiego państwa. Co najwyżej budujemy śmieszność. Dzisiaj potrzebne jest bardzo mocne działanie w sprawie pana Romana Protasiewicza. Człowieka, który broni wolności na Białorusi. Człowieka, który powinien być otoczony opieką polskiego rządu i polskiego państwa. W tej akcji terroru ucierpieliśmy wszyscy. Wszyscy w tej sprawie musimy czuć solidarność, ale w tej sprawie potrzebne jest pilne działanie. Ten szczyt Rady Europejskiej jest swoistym testem dla polskiego rządu. Domagamy się sankcji, międzynarodowego śledztwa, a także sankcji narodowych. Im szybciej one nastąpią, tym lepiej. Jeśli są jakieś pytania, to bardzo proszę.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący. <clears throat> Czy ktoś z państwa chciałby zadać pytanie?
Dziękuję bardzo.
Jeśli nie, dziękujemy bardzo. Dobrego dnia. Dziękujemy.